Siemanko, kolejne zadanie do wykonania to jest odwiedzenie podniebnych wysp, baz, jakoś tak, nie pamiętam, jak to było nazwane dokładnie. Jest dokładnie coś takiego. Mapę macie pokazaną w narożniku. Wystarczy tylko po prostu na tym wylądować, nic więcej. Plusem jest to, że na każdej jest jakaś broń. Jak słyszycie, skrzyneczki też są. Byśmy mieli tam, już widzimy z daleka jedną. Tam jest druga. Tam jest jedna baza, tam jest, tam. Po prostu trzeba wszystkie odwiedzić. Te tunele powietrzne są genialne. Zobaczymy, jak się zachowa kulka w takim tunelu. No. I pięknie. I kuleczką możemy sobie latać. Szybki transport. I hop. I transporcik do góry. I jesteśmy na kolejnej. Dobra. Nie będę pokazywać, jak latam do wszystkich, bo nie idzie ich przeoczyć. Są po prostu rozstawione. Ważne tylko, żeby pamiętać, w których już byliśmy. I to wszystko w zasadzie. Ok. W opisie pod filmikiem zamieszczam link do mojego poprzedniego filmu. Film wrzucony dosłownie parę minut temu. Warto wejść, obejrzeć. Jest tam informacja o konkursie do zgarnięcia 1000 v-dolców, czyli jeśli ktoś nie ma karnetu bojowego, no dobra okazja, żeby wygrać.
Takich zabaw będzie więcej, będę się starał robić je jak najczęściej, w miarę możliwości. Poza tym, jak już na początku filmu było widać, w tą niedzielę startuje turniej wspierających, także jeżeli jeszcze mnie nie wspierasz kodem ifortnite-pl, wesprzyj, zasubskrybuj i czekaj na informacje odnośnie zgłoszeń. Dokładnie wiadomości co i jak dokonać zgłoszenia, jak przystąpić do turnieju. Zamieszczę najprawdopodobniej w piątek wieczorem. Także będą 2 dni na zgłoszenia. Wszystkie osoby chętne zapraszam. Jeżeli jesteś zainteresowany wzięciem udziału w konkursie, zostań wspierającym. Użyj kodu ifortnite-pl w sklepie. Czekaj na instrukcję odnośnie zgłoszeń. Walcz w turniejach. 7 tygodni, 7 rund, 7 razy 1000 v-dolców plus nagroda główna za zwycięstwo całego turnieju 5000 v-dolców. Poza tym będą jeszcze mniejsze nagrody pocieszenia, ale o tym dokładnie powiem już w oficjalnej informacji odnośnie turnieju. Do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie.